Co z tymi ludźmi mamy zrobić? Rzeczywiście mamy, nie wiem, ich odłączyć od Polski i zostaniemy wtedy tylko my, dobrze wykształceni z wielkich miast? To nie są Polacy? Mamy ich umieścić w tym, mamy coś dla nich zbudować, mamy otoczyć ich murem kolczastym i niech się tam kiszą w środku. Ja wiem, że to jest metafora oczywiście, mam nadzieję, że to jest metafora, ale to pokazuje, że znowu my nie mamy nic wspólnego. I to nie jest kraj dla nich, to jest tylko kraj dla nas. A co będzie, jak sytuacja się odwróci, ich kandydat wygra i powie, to nie jest kraj dla was. I teraz będzie znowu disco polo w telewizji polskiej i ciągle będą msze i transmisje z Jasnej Góry, które wam, niewierzącym, będą powodowały, że będziecie zgrzytać zębami. To tak mamy żyć, to znaczy mamy traktować swoje państwo jako przestrzeń wojny domowej, albo my, albo oni, albo my ich w metaforycznym getcie zamkniemy, albo oni nas, albo my ich będziemy zwalczać, albo oni nas. Na tym ma polegać bycie tutaj wspólne. To jest ta jednostronna opowieść, o której mówiłem.